Cześć, z tej strony Gosia z tuczytam i zapraszam Was na czytelnicze podsumowanie kwietnia. To podsumowanie może być nieco monotonne, dlatego że mój kwiecień czytelniczo zdominował jeden autor i jedna seria i chyba sama siebie nie podejrzewałam o to, że tak intensywnie będę czytać te książki. No, ale po kolei, nie będzie tego bardzo dużo, dlatego że cały czas nie jestem już w czytelniczym dołku, ale nadal nie jest to jakaś moja szczytowa forma, jeżeli chodzi o czytanie. Zacznijmy od jedynej książki, której osobną recenzję mogliście zobaczyć. Jest to Mademoiselle Oiseau w Argentyni, książka dla dzieci, trzecia część serii o Mademoiselle Oiseau. Pięknie ilustrowana, przepięknie wydana i tak jak już Wam mówiłam w osobnym filmie, jest to książka, której ilustracje niezmiennie mnie zachwycają. Natomiast jeżeli chodzi o treść, to tutaj bywa różnie. Tak naprawdę podoba mi się ta opowieść od połowy, kiedy trochę zmieniamy klimat, kiedy dowiadujemy się nieco więcej o przeszłości niektórych bohaterek. Jest to książka oryginalna, dość taka właśnie nietypowa, jeżeli chodzi o ilustrację i chyba poważnie traktująca młodego czytelnika. Pod tym względem mogę Wam ją polecić. No, ale jest to też kontynuacja serii, także po tę książkę należałoby sięgnąć, przynajmniej znając poprzednią część. To, co było też dużą zaletą tej lektury, a o czym chyba nie wspominałam w filmie, to to, że ta książka jest bardzo wiosenna. Dlatego, że tutaj do Paryża zawitała wiosna i mamy mnóstwo ilustracji z kwiatami, motylami, więc jest to lektura bardzo w takim kwietniowo-majowym klimacie. I teraz przechodzimy do trzech książek tego samego autora, które przeczytałam i jest to seria o Wiedźminie Andrzeja Sapkowskiego. Wiecie, bo już niejednokrotnie to mówiłam, że moja relacja z Wiedźminem jest relacją trudną. To znaczy czytałam jeden tom w liceum, który bardzo mi się nie podobał. Na podstawie tego wyrobiłam sobie pewne zdanie na temat całej serii. No i później trochę na fali zainteresowania grą postanowiłam znowu sięgnąć po opowieści o Wiedźminie i zaczęłam od opowiadań, które podobały mi się średnio. Część z nich podobała mi się bardziej, część mniej, ale ogólnie cały czas miałam wrażenie, że nie jest to taka literatura, która mnie wciąga. Czytałam trochę siłą rozpędu. Następnie przeczytałam pierwszy tom sagi, czyli Krew Elfów, i okazało się, że ten tom bardzo mi się podobał i że saga oferuje troszeczkę więcej niż opowiadania. Przede wszystkim oferuje historię, która jest bardzo mocno osadzona w jakimś takim wykreowanym przez autora świecie. Mimo wszystko po tym pierwszym tomie zrobiłam sobie dłuższą przerwę. No i w kwietniu przeczytałam trzy kolejne tomy, czyli Czas Pogardy, którego już nie mam, bo oddałam do biblioteki, Chrzest Ognia oraz Wieżę Jaskółki. No i jeżeli przeczytałam 3 tomy, nie robiąc sobie przerwy na żadną inną lekturę, to możecie się domyślać, że bardzo mi się podobały i że bardzo się w tę historię wciągnęłam. Zacznijmy od Czasu Pogardy, który moim zdaniem jest jednym z najlepszych, jeśli nie najlepszym tomem, jeżeli chodzi o opowieści o Wiedźminie. Jest to książka, w której opowieść o Wiedźminie Geralcie, a właściwie o Ciri, która zdaje się być główną bohaterką tej sagi, zdecydowanie nabiera tempa. I to, co mi się bardzo podobało w tej historii, to to, że pojawia się tutaj mnóstwo wątków politycznych, różnych zależności, niecnych knowań władców oraz intryg doradców dworu, takich doradców jak na przykład Dijkstra. Pojawia się tutaj też wiele postaci, które są mi znane z gry, więc zawsze miło jest je spotkać na kartach książek. I widać, że Krew Elfów była tylko takim wstępem do tej historii, która dużo bardziej komplikuje się w czasie pogardy i który to tom kończy się w taki sposób, że zmusza nas nieco do sięgnięcia po następne części. Następnym tomem jest Chrzest Ognia i ta książka rozkręca się nieco powoli. Mamy tutaj rannego Geralta, który leczy się wśród driad i zanim się ta akcja rozpędzi, to trochę to trwa. Bohaterowie są już zupełnie rozdzieleni. I ta powieść jest, powiedziałabym, taką powieścią drogi, dlatego że oni wszyscy się przemieszczają i próbują dotrzeć do określonego celu, a to, co jest jej największą zaletą i to, co mi się bardzo podobało, to barwni bohaterowie. Spotykamy tutaj Regisa, który jest chyba moją ulubioną od tego momentu postacią całej sagi. Spotykamy Zoltana i jego krasnoludzką drużynę. I ta część łączy w sobie z jednej strony bardzo poważne losy Ciri, a z drugiej strony trochę takiego luzu, który wprowadzają właśnie te postacie poboczne. Moim zdaniem w ogóle, jeżeli chodzi o sagę, to postacie poboczne tutaj sprawiają, że te książki bardzo dobrze się czyta i są taką mocną stroną tej właśnie serii. Po tych dwóch tomach, które czytało mi się bardzo szybko i przyjemnie, nadszedł czas na Wieżę Jaskółki. I tutaj muszę przyznać, że już nie mknęłam tak szybko przez tę lekturę i tu też nie była to lektura wyłącznie przyjemna, dlatego że losy naszych bohaterów mocno się komplikują. Tutaj przede wszystkim to, co spotyka Ciri, jest bardzo trudne, bardzo nieprzyjemne i widzimy, że ta historia naprawdę ma poważny wydźwięk. Myślę, że tym, co sprawiło, że ten tom czytało mi się nieco trudniej, jest kompozycja, która nie jest taka symetryczna. Najpierw mamy dużo miejsca poświęconego Geraltowi, a później skupiamy się na Ciri i praktycznie tylko z nią zostajemy. Również to, co jest charakterystyczne, już teraz nie pamiętam, czy dla wszystkich tych tomów, ale w tym bardzo dobrze to widać, to jest przesunięcie czasowe.
To znaczy w momencie, kiedy my czytamy o losach Geralta, a później mamy przeskok do losów Ciri, to często cofamy się i te losy nie są prowadzone równocześnie. Czyli tutaj, żeby zorientować się, co się działo najpierw, co się działo później, troszeczkę więcej skupienia to od nas wymaga. No i ja nie jestem do końca przekonana co do tej kompozycji, ale ta książka również bardzo mi się podobała i jestem ciekawa, w jaki sposób autor to wszystko rozwiąże, dlatego że został mi już tylko jeden tom, Pani Jeziora, po który sięgnę pewnie niebawem, ale na razie znowu robię sobie taką krótką przerwę. Z tego, co słyszałam, to ten ostatni tom jest najsłabszy i niestety próba domknięcia tych wszystkich rozbudowanych wątków nie powiodła się do końca ze względu na niewielką objętość książki, no ale zobaczymy, ja jestem bardzo ciekawa. Co prawda przez to, że znam grę i znam w ogóle zarys całej historii, to ja wiem, jak kończy się historia Geralta, wiem, kim jest cesarz Emhyr i jaki ma cel, choć tutaj mam pewne jeszcze wątpliwości. Tak samo jak nie zaskoczyło mnie to, kim naprawdę jest Regis, no bo znam tę postać, więc na pewno ta cała historia jest dla mnie mniej zaskakująca niż dla kogoś, kto czyta ją od zera, nie mając kompletnie żadnej wiedzy na ten temat. Ale z drugiej strony mam wrażenie, że dzięki temu, że ja coś już wiem, jest łatwiej mi się w tym wszystkim połapać, bo te wątki są dosyć skomplikowane. Tutaj też to, co mnie zaskakuje w sadze, to to, że wiele historii ma miejsce gdzieś w przeszłości albo gdzieś poza głównym nurtem akcji i one są tylko wspomniane, to znaczy my dowiadujemy się od kogoś, że coś takiego miało miejsce. Tak jest na przykład w przypadku słynnego i szeroko omawianego i komentowanego romansu Triss i Geralta, którego w ogóle nie ma w książce. To znaczy on zawsze jest wspominany jako jakaś historia, która się wydarzyła kiedyś tam. Co jest w sumie ciekawe i sprawia, że ten świat ma taką głębię i mamy wrażenie, że on ma i przeszłość, i przyszłość, i jest taki trójwymiarowy, ale równocześnie sprawia, że za każdym razem sięgając po kolejny tom, a między praktycznie każdym tomem jest niewielkie przesunięcie czasowe, ja mam wrażenie, że pomyliłam kolejność i że coś jest nie tak i że nie przeczytałam, nie doczytałam czegoś, co powinnam znać wcześniej. To sprawia, że ta lektura nie zawsze jest łatwa, ale myślę, że jest takim ciekawym zabiegiem. No i właśnie Wiedźmin tak mnie zdominował, że oprócz niego przeczytałam tylko jedną inną książkę. Jest to Zaraza Jerzego Ambroziewicza. Książka wydana, o ile mi wiadomo, w latach 60., ale nie mogłam znaleźć nigdzie daty pierwszego wydania. Na pewno jest to książka wydana w PRL-u i wznowiona przez Dowody na istnienie. Jest to reportaż opowiadający o ostatniej epidemii ospy prawdziwej, która miała miejsce we Wrocławiu w 1963 roku.
Pewnego lipcowego dnia w szpitalu umiera pielęgniarka Lonia. Lekarze nie do końca wiedzą, co jej jest. W rozpoznaniu wpisują białaczkę, ostry przebieg białaczki i sprawa nikogo tak naprawdę nie interesuje do momentu, kiedy do szpitala trafia lekarz z ostrymi objawami ospy wietrznej. Jednak po pewnym czasie okazuje się, że lekarze mają do czynienia z ospą prawdziwą, czyli chorobą, która przez wieki dziesiątkowała ludzkość i która wydawała się być chorobą wymarłą i rzadko pojawiającą się w Europie, choć były takie przypadki w różnych miejscach i są one tutaj przywołane. I w tej sytuacji sanepid, lekarze i władza muszą podjąć kroki zapobiegające rozprzestrzenieniu się zarazy w całym mieście albo i nawet poza miastem, w całej Polsce. Autor świetnie i dokładnie opisuje nie tylko działania lekarzy i władz w stosunku do tej epidemii, to jakie kroki zostały podjęte i co w ogóle trzeba zrobić, żeby powstrzymać epidemię w momencie, kiedy wszyscy chorzy pacjenci stykali się z wieloma innymi osobami. Powstają izolatoria, powstają specjalne szpitale dla chorych na ospę, a równocześnie władze nie chcą dopuścić do tego, żeby wybuchła panika. Widzimy, że gdy tylko okazuje się, że ktoś miał kontakt z osobą zarażoną, to natychmiast zostaje wykluczony, ludzie się od niego odsuwają. I właśnie to, co jest najciekawsze w tej książce, to to, w jaki sposób radzimy sobie w takich sytuacjach. Jak pozostać człowiekiem i wykazywać się empatią w momencie, kiedy boimy się o własne życie. Mamy tutaj wiele bardzo różnych, skrajnych postaw ludzi i Ambroziewicz stara się ich nie oceniać, natomiast oddaje dużo miejsca lekarzom, którzy w pocie czoła, ryzykując własne życie, zajmowali się chorymi na ospę. Bardzo ciekawe jest też tutaj posłowie Szymona Słomczyńskiego, który mówi o różnych reprezentacjach zarazy w literaturze, ale również wspomina o pewnych rzeczach, które w tej książce nie mogły się pojawić, dlatego że mamy tutaj pewien taki wizerunek propagandowy, który trzeba było utrzymać. Nie można było powiedzieć, kim był pacjent zero, czyli skąd ta ospa w ogóle się we Wrocławiu wzięła, a tego właśnie dowiecie się z posłowia, więc warto też ten tekst przeczytać. Myślę, że ta książka jest też bardzo ważna teraz, w momencie, kiedy trochę już nie pamiętamy, jak to było, kiedy ludzi dziesiątkowały choroby zakaźne i kiedy część osób zaczyna lekceważyć to, co niesie za sobą, no choćby właśnie ospa. Nie sądzę co prawda, aby takie osoby sięgnęły po tę książkę, ale zawsze warto przeczytać i poznać argumenty i zobaczyć, w jaki sposób została zatrzymana zaraza ospy prawdziwej w 1963 roku. Mnie podczas lektury bardzo zachciało się wrócić do Dżumy Camus. Tutaj zresztą właśnie w posłowiu można znaleźć różnego rodzaju odwołania i porównanie tej książki, która jest przecież reportażem, do opowieści Camus i Myślę, że to już najwyższy czas, żeby wrócić do jednej z moich ulubionych lektur z liceum. Bardzo polecam Wam tę książkę, myślę, że temat jest niezwykle ciekawy, a do tego realizacja naprawdę dobra, więc warto po to sięgnąć. I to już wszystko. Tak się prezentuje, no bez jednego jeszcze Wiedźmina, ten bardzo niewielki stosik. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu będę mogła Wam powiedzieć również o niejednej ciekawej książce. Podzielcie się ze mną, co sądzicie na temat tych lektur, co ciekawego ostatnio przeczytaliście. Jak zwykle zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa! Zacznijmy od czasu podagry.